Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest być krzesłem? Też żyje i czy też ma swoje marzenia? W tym odcinku się przekonacie, bo to jest gry i jest to I'm Chair, czyli ja jestem krzesłem. Tak, w tej, w tej grze jesteśmy, jak widzicie, krzesłem. Tylko jest to, już mówiłem, drugi odcinek z tej dziwnej gry i w tym odcinku chciałem wam udowodnić, że krzesło też żyje i też ma swoje marzenia. Nie wiem, czy mi wierzycie, ale wasze krzesła, na których zapewne teraz siedzicie, e, co by tu powiedzieć, bo nie wiem, <laughs> czy wasze krzesła, wasze krzesła, wasze krzesła, wasze krzesła też mają swoje marzenia. Bo to prawda. Tylko wy tego nie wiecie. Ej, no. Co by tu jeszcze powiedzieć o tych krzesłach, bo to szczera prawda. Krzesła też chcą żyć, jak widzicie, jak te krzesło też chce żyć i za chwilę może się to udać. Zobaczcie, widzicie, weźmiemy ten stolik i uciekniemy z tego dziwnego miejsca. Tak, wasze krzesło też teraz planuje taką ucieczkę. Moje krzesło też nawet pewnie taką ucieczkę teraz planuje. Dziwne, nie? Ale może to jest prawda? Kto wie? Zawieźmy się więc na tej lampie i uciekniemy stąd. Czy krzesło to zrobi? Się odważy? Tak. Wow, jak fajnie. Pa, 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 pa. Ajajaj, fuck. Ajajaj. Wow, wow, patrzcie, jak dobrze unikam. Wow. Nie, czemu? Widzimy, krzesło zginęło. Jest to smutne w ogóle. A co to za krzesło? Hmm, może to my. Jak widzicie, to tego jest niesamowite. Pokazuję, krzesło też chce żyć, ale jak widzimy, krzesło zginęło, więc... Więc... No sami widzicie chyba, o co chodzi, co nie? Więc link do gry będzie w opisie. Trzymajcie się i cześć. Cześć!